W dzisiejszym filmie sprawdzimy, czy w tym oto kotle można palić metodą od góry. Zapraszam do oglądania filmu. Cześć, tak jak we wstępie powiedziałem, dzisiaj chciałbym w moim kotle użyć techniki rozpalania metodą od góry. Wielu z Was tutaj do mnie czy pisze maile, czy wiadomości, a rozpal w tym kotle od góry. Czy da się rozpalić w tym kotle od góry? No w sumie to jest tak naprawdę typowy dolniak, chociaż można powiedzieć, że to jest kocioł górno-dolny. Dlaczego mówię górno-dolny? Dlatego, że ma na górze kotła właśnie ma taki jakby pasek, który powoduje oddymienie i naprawdę jest to typu dolnego spalanie, bo jak widzicie tutaj jest ta część dolna. Jeszcze Wam pokażę bardziej tutaj z dołu kamerą. Jest oczywiście kocioł wyczyszczony, ale dzisiaj zrobimy test palenia od góry. Tu oczywiście ruszta są wodne w tym kotle. No jestem zadowolony z pracy tego kotła, ale sprawdzimy. Robiłem kilka lat temu próbę rozpalenia od góry w takim samym kotle, ale to już jest kocioł, że tak powiem, troszeczkę słabszej mocy. W tym kotle jeszcze nie paliłem od góry, także zobaczymy, czy da się rozpalić od góry. Także ruszamy z rozpaleniem. Pora załadować więc kocioł. Także najpierw zaczynamy od najgrubszego drewna. Zaraz zobaczymy, jak nam tutaj będzie pasować wszystko. Układamy. Kolejne grube. Może teraz w tą stronę. Układamy grubsze, to jest trochę za, za cienkie. Jeszcze grubszy. I może jeszcze jeden wezmę grubszy. Uwaga. Wkładamy do naszego kotła. Może, może, może. Proszę bardzo. Grubszy kawałek. A teraz już będziemy wkładali drobne. Raz, kilka dosłownie w ramach testu, jak to będzie się paliło nam paleniem od góry.
Już tutaj wkładam kolejne i kolejne. I może, o, już mam przygotowane. Teraz pora na drobniejsze. I jeszcze pójdę, przyniosę wiórki. Przygotowałem trochę tektury. Tutaj mam taką rozpałkę, wiorki i również pocięta sosna. Także ruszamy i zobaczymy, co to się będzie działo, jak mi się to rozpali. Tutaj na dole e, chyba zamknę. Na dole, słuchajcie, chyba zamknę e, drzwiczki. Zamknę tutaj też ten o, wichajsterek. Zostawię takie otwarte delikatnie i tak samo tutaj dopływ nie będę na razie zamykał. Będę sprawdzał co i raz, jak wygląda te, te palenie tą metodą od góry i zaczynamy, jak to będzie nam wyglądało. Nie robię dzisiaj testu typowego, w jakim czasie się zagrzeje nasz bufor. Bufor jest oczywiście wychłodzony, możecie zobaczyć, ale tak z ciekawości chciałem zobaczyć, czy ten czas ogrzewania będzie, będzie właśnie długi czy krótki, jak to się nam będzie tutaj paliło w tym kotle. Także działamy. Jednak myślę, że trzeba zostawić te drzwiczki górne trochę uchylone, bo jak je przez chwilę zamknąłem, to tutaj się to strasznie przyduszało i nie ma doprowadzenia powietrza wtórnego. Natomiast tutaj dolne drzwiczki, co tu się dzieje, możemy zobaczyć. No nic się nie dzieje. Tutaj nam spada żar delikatnie z tych wiorków, ale nic się nie, nic się nie zapaliło. Na razie, także zobaczymy, co się będzie działo w tym kotle, jak długo nam się to będzie rozgrzewało. Temperatura na razie bardzo powolutku rośnie. Praktycznie wcale nie rośnie, ale no jestem ciekawy. Wiele osób tutaj mi pisało pod filmami rozpal od góry. Także na życzenie widzów tak robię. Zobaczymy, jaki będzie tego finał. Sprawdzimy, co tam się dzieje w naszym kotle. Uuu, dopiero czterdzieści sześć stopni. A jak w środku? No tutaj nam się pali ładnie. Ogień jest. Ale zobaczcie, co się dzieje. Ten ogień oczywiście wszystko idzie w dół. Wszystko idzie w dół, no bo to jest tak naprawdę, tak jak przewidywałem, że ten ogień i dym będzie się kierował w stronę głównego tego przejścia, czyli systemu spalania dolnego. A co tutaj mamy na dole? Czy pali się, czy się nie pali? Na razie sam ten dół się nie pali. Tuż troszkę tam na końcu się zajęło, ale No to jest właśnie system spalania od góry. Mimo wszystko on tutaj do, do dołu idzie. No zobaczymy, jaki będzie czas wypalenia wsadu i czekamy dalej. No oczywiście na razie pompka żadna się nie włączyła, no bo mamy dopiero czterdzieści siedem stopni, także bufor jest nienagrzany. Zobaczymy, co tu się będzie dalej działo. I właśnie już pompka ruszyła, siedemdziesiąt pięć stopni na naszym kotle. A co się dzieje na buforze? Góra buforu bardzo powoli podnosi się do czterdziestu stopni, natomiast środek buforu i dół jest bez zmian. No już kawałek czasu się w tym kotle pali. Natomiast możecie zobaczyć, co się dzieje. Już jest trzynasta dwadzieścia sześć, ja jeszcze nie dokładałem do kotła, ale tutaj nam się trochę zmieniło palenie, bo już ten żar doszedł do dołu i pali się już normalnym systemem. Jednak te palenie od góry w tym kotle się nie sprawdza. Jest to typowy dolniak, mimo że ma tą y, właśnie opcję związaną, że jest y, ta kreska na górze, która ma w celu oddymienia, ale ten dym całkowicie idzie w stronę dołu. Co możemy zaobserwować na dolnych drzwiczkach? Możecie już zobaczyć, że ten żar właśnie już jest na samym dnie i tutaj nam się pali wszystko, także, także to nie jest piec czy tam kocioł górnego spalania, to jest typowy, typowy yy, dolniak i tak należy po prostu w takim kotle palić. Jeszcze nowinka związana z y, ekopulsarem, czyli ogrzewaniem ciepłej wody użytkowej. Październik jeszcze może być miesiącem ciepłym, kiedy ta woda się dogrzewa. W tej chwili od rana podniosło się o dwa i jedna dziesiąta stopnia. Maksymalny tutaj pobór produkcji energii to jest osiemset dwadzieścia pięć watów. Obecnie mamy siedemset dziewięćdziesiąt siedem, siedemset osiemdziesiąt. Troszeczkę tutaj słońce świeci i słabo widać, ale musicie mi zaufać, bo ja to tak czytam tutaj pod e, telefonem. Także w tej chwili dzisiejsza produkcja, a mamy godzinę trzynastą dwadzieścia osiem, a dzisiejsza produkcja od rana to jest niecałe dwa i pół kilowata. Także tak naprawdę dzisiejsza produkcja już jest słaba. To już jest październik, także nie ma co się dziwić. Już został uruchomiony system podgrzewania mojego domu. To oznacza, że bufor już pracuje pełną parą. To oznacza, że już działa pompka, która tłoczy ciepłą wodę na grzejniki i również powinna chodzić pompka na podłogówkę, jednakże no jest w domu bardzo ciepło i jak widzicie podłogówka na razie jest zakręcona, bardzo rzadko jest w tej chwili ona uruchamiana, a grzejniki są ustawione na trzydzieści osiem stopni z histerezą stopni czterech, trzydzieści osiem stopni, możecie zobaczyć, temperatura zadana i histereza cztery stopnie, także między trzydzieści sześć a czterdzieści stopni ta temperatura pracuje. Obecnie jest to temperatura trzydzieści siedem stopni na grzejniku. Także niestety, podsumowując dzisiejszy filmik, nie da rady palić w tym kotle od góry, jednakże można rozpalić. Same rozpalenie od góry jest możliwe, jak widzicie. Potem oczywiście ten ogień już przechodzi w dolną część, w dolną część naszego kotła, natomiast jest bardzo powolny, bardzo powolny start i niestety, żeby szybciej bufor nagrzać, po prostu kocioł potrzebuje odpowiedniej temperatury szybkiej, a gdy ta temperatura idzie wolno, to też jest wtedy słabo. Dziękuję serdecznie za oglądanie dzisiejszego filmu. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Jeżeli macie ochotę subskrybować kanał, to będzie mi bardzo miło. Jeżeli film się podobał, to poproszę o pozostawienie łapki w górę. Zapraszam do oglądania kolejnych materiałów. Trzymajcie się, cześć.